A więc witam na festiwalu FAN. Tu są nasi goście, którzy zdecydowali się przyjść na nasz festiwal. Powiedzcie nam, jak się dowiedzieliście o tym festiwalu i co was skłoniło, żeby przyjść?
Ogólnie dowiedziałam się o festiwalu od przyjaciela, który chodzi tutaj do szkoły, a zachęciło mnie to, że chciałam zobaczyć, bo to był pierwszy festiwal i chciałam zobaczyć, jak to będzie wyglądało. I ogólnie interesuję się teatrem i wszystkim, co jest z tym związane, dlatego chciałam zobaczyć, jak to będzie wyglądało.
Masz coś do powiedzenia nam?
Ja to samo uważam. Też dowiedziałam się od przyjaciela, który bardzo zachwalał. No i postanowiłam przyjść.
Dziękuję. A więc tu jest nasz aktor z poprzedniego spektaklu hiszpańskiego. Powiedz mi, jak się czujesz? Udało się wszystko?
No udało się, mimo drobnych wpadek mi się na przykład dekolcik zrobił, bo guzik wypadł, ktoś rzucał palcami w jury, słyszałem. To było spoko. Kolejny nasz występ w miarę udany. Peace love. <laughs> Chiringuito Libre, sprawdzajcie nasze nowe show. Będziemy robić na pewno za rok. Do zobaczenia. Yo. <laughs>
Dzięki. Nie, ale ja tak wyglądam przy tobie tak nisko. Boże, <laughs> czuję się jak dziecko. <laughs> Nie, no daj spokój. Więc tak, festiwal się rozpoczął. Jak wrażenie, jak myślisz, że to wszystko się potoczy?
Myślę, że będzie dobrze, aczkolwiek jesteśmy beznadziejnym festiwalem, naprawdę nie mamy nawet porządnego opóźnienia. 10 minut do kolejnego przedstawienia, no to dorobi masakryczną przerwę. Ale mam nadzieję, że zabawią nas konferencjerzy.
Ale to chyba, ale że przerwa jest długa, że powinniśmy się dłużej spóźnić? Czy...
No, każdy porządny festiwal ma opóźnienie przynajmniej 20 minut, a my nic. My mamy 10 minut do przodu.
Ale tak przynajmniej nie irytujecie uczestników ani widzów. Bo są zadowoleni, że program idzie zgodnie z planem.
No mam nadzieję.
No to jednak jest jakiś plus.
No.
Ale chcemy się spóźnić, tak? Jeszcze chwilę.
No nie wiem, no wypadałoby tak, nie? No ale jak wam się podoba, to dobrze.
<laughs> No podoba nam się. Okej. Więc powiedzcie nam, jak wam się podoba.
Bardzo nam się podoba. <laughs>
Kwieciście. Nie, no jest spoko, tak? No tak jak wczoraj, dużo występów, fajne, ciekawe.
To byliście i wczoraj, i dzisiaj?
Tak. Ze względu na Malwinę, organizatorkę, naszą przyjaciółkę.
Żeby nie było jej smutno.
A, bo wy jesteście tymi VIP-ami. A, okej. A jakaś rzecz, która najbardziej wam się podobała w przeciągu tych 2 dni?
Chyba ta improwizacja.
No i improwizacja i też ten ostatni spektakl wczoraj.
Okej, no dzięki.
To było tak, że Malwina, która organizuje festiwal, powiedziała, że każe mi zrobić spektakl, bo my chodzimy razem na zajęcia, powiedziała, że każe mi zrobić spektakl, bo chce mieć tam spektakle, więc ja powiedziałam, że w takim razie dobrze zrobię i właśnie z tej okazji tak zastanawiałam się, co chcę zrobić. Wiedziałam o tym od listopada i dopiero w styczniu cokolwiek wymyśliłam, napisałam ten scenariusz, tam połączyłam różne teksty, no i tak jakoś się stało, że on powstał. To jest Gloria. Gloria gra mojego murzyna.
Tak. Jeszcze właśnie jak robiłyśmy to, to ja weszłam w ostatniej chwili jako aktor, bo na początku miała za mnie grać inna osoba, no ale jakoś się zgrałyśmy i no i chyba dobrze wyszło, mam nadzieję.
W ten sposób Gloria została murzynem, a my zrobiliśmy spektakl o samotności i taki trochę życiowy. Myślę, że trochę ludzie mogli tego nie zrozumieć, ale trochę stresowałam się właśnie, że tyle tam nawymyślałam różnych dziwnych rzeczy, że nie będzie wiadomo, o co chodzi, ale chyba jakoś się to udało, więc jestem zadowolona z tego, co wyszło. Dzięki.
Pytania. Czym został zainspirowany wasz spektakl? Czy młodsze rodzeństwo, czy częste przechadzki na plac zabaw, czy skąd to się wzięło?
Myślę, że i jedno, i drugie. W sensie częste przechadzki na plac zabaw na pewno, bo wiadomo, jak się dzieci wtedy zachowują, ale też zachowanie jakby od młodszego rodzeństwa.
Okej. I teraz specjalnie pytanie do ciebie, bo wiele osób zastanawiało, czy sam wymyślałeś podczas spektaklu rozmowy twoich zabawek, czy zostało to w scenariuszu zapisane?
Znaczy, to było mieszane. Część była rzeczywiście zapisana w scenariuszu, czyli jakaś podstawa tam, że koleś spada do przepaści, czy że jest miejsce kaźni i tak dalej, i tak dalej. Ale szczegóły takie jak na przykład, że gość zmienił się w ciecz, czy też jakieś tam działo protonowe i tak dalej, postanowiłem dodać od siebie, żeby to było po prostu naturalniejsze, bardziej realistyczne.
Urzekłeś wszystkich, powiem ci, tą kreatywnością. No dobra, dzięki. To będę rozmawiać teraz z reżyserką i aktorką spektaklu Sen nocy letniej. Powiedzcie nam, skąd dowiedzieliście się o fanie.
Ja dowiedziałam się o fanie od mojej koleżanki z teatru, która powiedziała mi, że u niej w szkole jest taki festiwal i dlatego zdecydowaliśmy się tu zagrać.
Dlaczego Szekspir?
<clears throat> Dlaczego Szekspir? Bo musieliśmy wybrać sztukę na festiwal u nas w szkole, na festiwal teatralny w Czackim. I było w sumie sporo wątpliwości, były propozycje typu wodewil warszawski, jakieś współczesne sztuki, ale w sumie uznaliśmy, że pójdziemy w klasykę, w coś, co jest dosyć pewne, ale jednocześnie ambitne i nie do końca pewne.
Więc tak trochę kontrastowo i w sumie się sprawdziło i się sprzedało na scenie. <laughs>
I na pewno zabawne, bo porwaliście publikę. I jeszcze powiedzcie mi, skąd takie wspaniałe stroje? Czy to wszystko wasze pomysły, wasz wkład w to? Czy mieliście jakąś pomoc?
To może ja część pytania, dlatego że tutaj właśnie Rita z jej mamą, one zrobiły bardzo dużo, zrobiły właściwie tak samo Matylda Borcuk, zrobiła projekty strojów. Właśnie to wszystko kompletowanie było przez no, co najmniej 3 tygodnie. To było pytanie po całej szkole, czy ktoś ma jakąś bluzkę, jakieś nie wiadomo inne rzeczy. I było z tym bardzo dużo roboty, ale wszystko jest robione ręcznie, nie ma żadnych strojów wypożyczanych, dlatego to jest bardzo ważne.
Tak, szczególnie dużo zabawy było ze strojami Ateńczyków, chociaż nie w samym szyciu, ale w czytaniu, jak to ma wyglądać, czy kolorowo, czy na biało.
No.
I tak w gruncie rzeczy stroje elfów uszyliśmy sami po prostu, stroje Ateńczyków też własnoręcznie. I jeżeli chodzi o takie elementy jak gdyby już gotowe, to właśnie wiem, <laughs> to są elementy mojego stroju właśnie, na przykład płaszcz, no nie jest nasz. <laughs> I co? No i w sumie wszystko. <laughs>
To dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Oglądać może.
Więc jak zareagował pan na wiadomość o powstaniu festiwalu w Jose Marti?
Znaczy, no byłem bardzo zdziwiony, prawdę powiedziawszy, bo nie przyszło mi do głowy, że znaczy raz, że ktoś w ogóle coś takiego zaproponuje i prawdę powiedziawszy, odezwałem się w takim duchu trochę zniechęcającym, znaczy, że no są, tyle jest tych festiwali, że niedaleko tu w Witkacym chociażby jest, no, że są teatry, że są festiwale szkolne, tak jak w Czaskim, no, że czy my się jak gdyby w ogóle tu zmieścimy w takim nowym, z tym nowym festiwalem przy takiej masie innych festiwali, no ale organizatorka i pomysłodawczyni nie była zniechęcana tą moją reakcją, powiedziała, że uważa, że to się i tak uda. No i ja poprosiłem w takim razie o jakiś taki, no nie wiem, jak ona to sobie wyobraża, tak? I znowu ku mojemu zdumieniu dostałem taki dokument, memoriał taki pięciostronicowy z bardzo szczegółowym opisaniem, jakie wymogi organizacyjne w zasadzie muszą być spełnione. No i w tym momencie się tak, można powiedzieć, uspokoiłem. Znaczy widzę, że ktoś, kto się za to wziął, no ma jakieś takie pojęcie i wyobrażenie, więc myślę sobie, no to dobrze, no to niech spróbują. No.
A jak pan uważa, czy właśnie organizatorki i uczniowie naszej szkoły spełnili swoje zadanie?
Tak, no myślę, że w ogóle z nawiązką, no bo wystartowało 9 tych zespołów teatralnych, są jakieś koncerty towarzyszące. No i przede wszystkim, no w gruncie rzeczy, mimo tego, że to jest pierwszy raz, no sporo osób tego słucha i to ogląda, więc mnie się wydaje, że jak najbardziej, no, jak na pierwszy raz, no mój Boże, czego więcej oczekiwać, no. I wyposażenie pościągane z różnych miejsc, także to profesjonalnie niezwykle wygląda. Że ja jestem pod wrażeniem.
I mamy nadzieję, że Będzie w przyszłym roku powtórka.
No tak, ja myślę, że tak. No jeżeli wam jako uczniom szkoły starczy energii, żeby to kontynuować, to ja tylko się mogę z tego cieszyć i liczyć na to, że to się stanie jakąś tradycją szkoły. No, a że nasze zespoły może też na tym skorzystają, bo będą miały taką zachętę, że też mogą wystąpić przed kolegami, koleżankami i zmierzyć się z innymi w takim no po prostu konkursie. No tak, jak najbardziej jestem za tym, żeby to było kontynuowane. Oczywiście, że tak.
To dziękujemy i zapraszamy za rok.